Pełno graffiti. Mam smutne wieści, bo wypieprzyłem się na tym. Kawałek ułamał się schoda. Och. Właśnie kawałek schoda się ułamał. Takie coś. Po prostu takie coś. A oto jeden z nielicznych punktów, gdzie w ogóle są jakiekolwiek schody, gdzie można zejść niżej. Próbuję włączyć światło, o właśnie. Tu sobie podejdziemy pod Tag. <laughs> Piękne. Restauracja nad wodą. Tu mamy śmigło od statku. To tylne. A jeżeli się to inaczej nazywa, no to sorry. Ale chyba tak się to mówi. Sama popularność co gdzieś w innych miastach tych hulajnóg. Tu nawet nam ktoś napisał, że jest zdezynfekowana, więc spoko. Tylko te wyświetlacze są wyświetlacze. Te moduły, one są takie duże. Może to działa też jako zbliżeniowo. Odblokuje się telefonem. Chociaż tu kod też jest, więc nie wiem. Tutaj wam coś pokażę. Może być ładny widok. Aczkolwiek widok sorry, bo jest przecież już ciemno. No, takie, taka budowla ciekawa. Taka inna. Coś jakby, nie wiem, w kształcie fali. Nie tej wojskowej fali, tylko takiej na morzu fali. Coś takiego w nocy. No w sumie się dziwię, że nikogo tu nie ma. <laughs> Nie, nie spotkałem. Rzut okiem na panoramę Lizbony.
Pozdrowienia z Lizbony. A to co mam? Maska. W Lizbonie nie ma takiej opcji, żebyście, nie wiem, poruszali się bez maski. Nie tyle co po ulicach, ale nigdzie nie wejdziecie bez masek, także dlatego ją mam ze sobą. Patrzcie, tam widać pociąg. Udało mi się go uchwycić, przypadkiem oczywiście. Te jasne światełka. Włączyłem lampę i od razu wszystko zaświetlone. <laughs> Żartuję. Tu jest jakaś lampa. I wiecie co wam powiem? Tutaj w tej części czuć takim no morzem. Znajdujemy się nad rzeką jeszcze. Może gdzieś tam, tam dalej dopiero. Ale tu ewidentnie czuć taką, nie wiem, rybką. Coś podobie. To przed nami to Avenida de Brasilia. Podejrzewam, że jest to jakiś no taki monument, taki jakiś pomnik upamiętniający coś tam, ponieważ e, za bardzo nie kumam i nie wiem, o jakie wydarzenie chodzi, ale tak to może być właśnie w tej zasadzie. Dla pasjonatów sztuki Muzeum Wincentego van Gogha. To nie wiem, co to jest, ale jest takie inne niż wszystkie, więc wam pokażę. Taki jakiś wilk, pies. <laughs> Coś takiego. Jesteśmy w porcie na Belem.
Patrzcie, ile to jest ryb. Ty no, ale miałem niefarta. Poślizgnąłem się na schodach, jak schodziłem do portu. Chciałem wam pokazać kilka łodzi takich, takich super, nie? Oh, masakra. Także za... <laughs> uderzyłem, że w sumie dobrze, że telefonu nie poczaskałem. Faktycznie no dostał telefon lekko, ale ale mogło być gorzej, bo mógłbym wpaść do tej wody tam. Telefon by poszedł się kąpać. Ja wiem, postaram się wam jeszcze coś skręcić. Słyszycie to? Świerszcze. Coś lata. Lizbona to jest w zasadzie jakaś architektura koło architektury. Jakiś budyneczek koło budyneczku. Jakieś, nie wiem, budowla czegoś koło czegoś. I tak dalej. Tu mamy kolejny jeden z portów lizbońskich. Jest ich tutaj co najmniej kilka.
I tu jeszcze coś ciekawego. Tu pani Joana Vasconcelos stworzyła taką właśnie rzeźbę, architekturę. Takie coś. Po prostu takie coś. To wam pokażę przejście podziemne. Pełno graffiti. To trochę wyglądają jak kontenery. A port jest tam, to może coś ma wspólnego z tym. No, nieźle. Słowo malowniczo jest chyba tutaj <laughs> dziesięć na dziesięć. Ale tutaj to jest chyba, nie wiem, to tak śmierdzi. Dobrze, że mam tą maskę. Masakra. Tutaj chyba służy za toaletę ta część. Kończę ten odcinek pod mostem. Jeśli wam się podobało, wrzućcie łapkę do góry, ponieważ ja chętnie bym to zrobił, ale chwilowo <laughs> nie mogę. Także do usłyszenia. Mam nadzieję, że do usłyszenia. Pomarańcza budka. Otwieramy, sprzedajemy, zamykamy. Możliwe, że to są napoje. Tu jest restauracja. Ale no. A może jakieś wino, alkohol i tak dalej.